Wrzesień, powrót do szkoły. Przed Wami pewnie pierwsze kartkówki, egzaminy, sprawdziany, testy.
I jedynki.
My nie wróciliśmy do szkoły, ale wróciliśmy do basenu i też stęskniliśmy się za testami, więc dzisiaj zrobimy sobie test zgodności. I sprawdzimy, czy dalej płyniemy na tej samej fali. <laughs> A jeżeli uda nam się ten test zdać chociaż na dwójkę z plusem, to zostawcie łapkę w górę i subujcie swoją najulubieńszą parę na YouTubie.
I dwa punkty.
A my odpowiadamy na pytania, kto lepiej, kto bardziej, kto szybciej.
Zaczynamy!
Farell jest zielony, ja jestem czerwona. Zaczynamy.
Kto jest lepiej przygotowany do ślubu?
O. Krystian w ogóle nie jest przygotowany.
Kompletnie nic nie mam jeszcze, ale spokojnie, po wakacjach się za to wezmę, tak?
Na pewno.
Jeszcze mamy ile? 8 miesięcy?
Już jest po wakacjach.
A, no to trzeba się za to wziąć.
Kto częściej zasypia w dziwnej pozycji?
No i co teraz?
Przecież to ty zasypiasz! Krystian zasypia tak.
No i śpię zawsze w tej samej pozycji.
Ale to jest dziwna pozycja!
Jak w trumnie.
No właśnie!
No, więc
Padacie obydwoje!
O.
to ta taka ładna pomalowana amerykańska.
3, 2, 1.
Ła, ale zimno!
Jaka zimna! Orzeźwiająca!
Kto częściej udaje, że słucha? O!
<laughs> Bo jestem wiecznie zajęty.
Przynajmniej wie i jest tego świadomy.
Bo ty nigdy nie wiesz, gdzie co jest w domu i jak to zrobić, dlatego ja udaję, że jestem zajęty, tak? Żeby jakoś z tego wybrnąć.
Nie, ty po prostu udajesz, że słuchasz, a później mówisz, nie mówiłaś mi tego!
To prawda.
A ja to mówiłam 3 razy.
Kto z większą przyjemnością poszedłby na imprezę bez drugiej osoby?
Let's go! Z Łukaszem!
O!
O ty chamie!
Z Łukaszem bym poszedł.
<laughs>
To nie?
Mamy to!
Mamy to.
Dobra, cofam.
Nie ma już.
Teraz to ja pójdę z większą przyjemnością.
Kto szybciej zaprzyjaźniłby się z kosmitą?
Ja, bo jestem milsza i bardziej ufna i daję każdemu szansę.
Ja bym powiedział, jak to jest możliwe, że masz 4...
Kto jest bardziej jak kot, niezależny i fochowaty?
Szef.
Proste!
Szef Farell.
To jest najgorszy kot na świecie.
Ludzie koty chodzą swoimi ścieżkami, tak?
On nawet zawsze to powtarza, że jest jak kot.
No.
No to kto jest bardziej jak pies, wierny i roztrzepany?
Dobrze się dobraliśmy, jak pies z kotem.
Kto częściej zmienia plany w ostatniej chwili?
Krystian potrafi po prostu 5 minut przed nagrywkami powiedzieć: dobra, nie nagrywajmy tego dzisiaj, zróbmy to jutro, bo ja dzisiaj muszę skosić trawę, bo jest ładna pogoda.
No i to jest właśnie dobry pretekst do tego, żeby nie nagrać, bo trzeba skosić trawę, bo jest ładna pogoda.
Kto gorzej znosi bycie głodnym?
Ja się denerwuję szybko, jestem głodny.
Chociaż bardziej bym powiedziała, że ja, bo ja nie przyznaję się do tego, że jestem wkurzona, dlatego że jestem głodna, bo nawet o tym nie myślę, że mogę być wkurzona, dlatego że jestem głodna. A ty wiesz doskonale o tym, że jesteś głodny i jesteś wkurzony.
Tak. I trzeba zjeść, żeby się nie denerwować.
Tak.
Kto bardziej lubi być w centrum uwagi?
No proszę cię! No proszę cię!
Jest?
Po prostu się zrobiło już gorąco.
Backstage, backstage!
Backstage.
Kto jest bardziej?
Justyna.
Nie, myślę, że Krystian.
No, atencyjny jest bardziej Krystian.
Justyna.
Jak jest impreza, to on musi być centrum zainteresowania, musi najgłośniej gadać, przerywa każdemu w środku zdania.
No bo ludzie tego oczekują, jak do nas przychodzą. Kontencików, zabawy, rozrywki, porozmawiania z fajną osobą.
No tak.
A nie opierdoła.
Dobra, co tam gadacie?
Dlatego nie ze mną.
Wpadacie obydwoje.
Ból, ból, ból.
Kto z was szybciej zginąłby w horrorze?
<laughs> Proste! Kolejny proste. Jak Justyna się boi wszystkiego i ma wszystkie fobie z świata.
Właśnie, mam komplet.
Justyna ma full service pack fobii zainstalowany. Najnowszą wersję demo.
Aktualizacja. Ja bym we wstępie już zginęła. Ja była tą pierwszą bohaterką, która odpadła, o której nikt nie pamięta.
Tak, by było tak o. Przeleciała taka gwiazdka Paramount i Justyna by z tej góry spadła. <laughs> Tak by było.
Kto szybciej zjadłby coś z podłogi, bo jeszcze się nadaje?
Normalnie, zasada 3 czy 5 sekund, Łukasz?
Zasada tygodnia po terminie.
5. Ewentualnie co może nam zagrozić po tym? Obstrukcja.
Kto z was częściej kupuje głupoty i udaje, że są potrzebne? To nie.
Łatwe.
Krystian, to jest taki gadżeciarz, że po prostu potrzebowalibyśmy osobnego domu na wszystkie...
Nieprawda!
Mamy przecież osobny!
No właśnie, albo potrzebowalibyśmy jeszcze większego. Na wszystkie jego pierdoły, które on kupuje, przez jeden dzień się tym bawi, a później tego nie używa już do końca życia. Ale kiedyś się przyda.
Jak mam na to czas i mogę, to się bawię. Wyobraź sobie, jak będziemy mieli kiedyś dzieci, jak oni wejdą tam na stryszek i zobaczą, to jest Disneyland.
I najlepszy przykład tego, że on kupuje niepotrzebne rzeczy, jest to, że ostatnio jak Łuki sprzątał garaż, to znalazł dwa takie same odkurzacze, jakieś tam dwa inne kolejne przedmioty, które zapomniał, że kupił, a później kupił jeszcze jedno.
Było! Stacje pogodowe dwie. Tak, tak było, bo
Miał odesłać.
Bo nie wiedział, gdzie wsadził.
codziennie prawie paczka przychodzi. A co może jeszcze powiesz, że ten wieloryb jest bez sensu, jak ładnie wypełnia kadr?
Jest absolutnie potrzebny i niezbędny w naszym życiu.
Żeby zająć altankę.
Kto częściej kupuje coś tylko dlatego, że było w promocji?
Justyna!
Nie ty!
Jak ty jeździsz zamiast do Biedry, to do Dino, zamiast do Dino, to do Aldiego.
Krystian, ale ja kupuję zakupy spożywcze, które my później zjadamy, a ty...
I bo tam jest mleko tańsze troszkę.
Czekaj, co oni ostatnio kupili, bo było na promocji? Gdzieś w Castoramie albo gdzieś w jakiejś mrówce, gdzieś w Obi.
Odkurzacz w Julu.
Trzeci odkurzacz!
Trzeci odkurzacz!
No bo kupiłem po pierwsze i tamten był głośniejszy, a później wyszedł nowy model odkurzacza, który był cichszy i tańszy. Tamten będę miał na prezent na Dzień Ojca czy co. Kumacie, nie?
Mhm. I on zawsze, albo jakąś szafkę, która do niczego nie pasuje, on to kupuje.
Jak każda szafa jest w tym domu wypełniona po uszy, to jak do niczego nie pasuje. Łukasz, Zgadza się, widzisz, mam tego adwokata diabła.
Zgadzam się.
Słuchajcie, wpadamy z Łukaszem do Ikei na reklamację.
Raj!
Raj dla majsterkowiczów. Ja patrzę, patrz Łukasz, jaka ładna szafeczka z 600 na 150 już skręcona. Jesteśmy busem. Bierzemy. Na wózeczek przyjeżdżamy, stawiamy i jest miejsce na kostiumy nasze wszystkie. I co? Co z tego, że brzydka? Ale tania, coś za coś.
My kupujemy, Justyna wypełnia.
O, widzisz, a później jeszcze ma czelność w odcinku nas oczerniać? Tego jeszcze nie grali.
Padamy.
Spadamy, no.
Kto szybciej wdałby się w kłótnię z obcą osobą?
Łatwe.
Zgodnie, po prostu zgodnie.
Jak tylko wyjdzie z domu, to już się z kimś kłóci.
Nie rób ze mnie jakiegoś tyrana. Przestań, przestań.
Nie no, ostatnio jest trochę milszy dla ludzi.
Słuchaj, jak ja wychodzę i widzę, że mi tu pluskwiak pływa w basenie moim, no to trzeba go wyeksmitować, tak?
Wyjaśnij.
Nie będzie tutaj pływał.
Kto z Was częściej wtrąca swoje trzy grosze, nie wiedząc, o czym jest rozmowa?
Ja już po pierwszej nutce wiedziałem.
Krystian nawet nie słucha, on sam się przyznał, że nie słucha, po czym nagle wtrąca się w rozmowę i wyraża swoje zdanie, które w ogóle nawet nie dotyczy tej <laughs> rozmowy. I ja mam wtedy takie, ale co ty się odzywasz, jak ty nawet nie masz pojęcia, o czym my gadamy?
Bo jak ja przychodzę, i słyszę kantem ucha, że tam gadacie takie pierdoły, że trzeba przyjść i tam zrobić porządek, dodać jakieś troszeczkę pikanterii.
Ale nie zna w ogóle źródła problemu.
No ale później ty się denerwujesz, to druga osoba coś na mnie krzywo się patrzy i jest wesoło wtedy.
Emocje są, nie?
Są...
Trzeba emocji.
Tak, dokładnie tak.
Kto częściej robi miny za plecami drugiej osoby?
<laughs>
Tak?
Ja zawsze...
To ja tego nigdy nie widzę?
Ty nie robisz min, nie? W ogóle.
Po co?
<laughs> A Krystian coś gada, a ja do Jagody.
No i kurde, jutro kupuję takie lusterko na ramię i będę wszystko widział.
Kto robi więcej niespodzianek? Uuu, niezgoda!
Jak?
Ja nigdy nie robię.
Nie wiem, nie wiem.
Pomyliła mi się ręka!
Może lepiej nie dyskutujcie na ten temat.
Kiedy ostatni raz miałaś niespodziankę przeze mnie?
Na urodziny dostałam od ciebie...
No i teraz to się, kurczę, musi skończyć chyba.
Czekaj, na urodziny niespodzianką była maszyna do waty cukrowej o 12 w nocy.
No. Była.
To była jedyna niespodzianka w życiu.
Słuchaj, ale to, że ja dostajesz prezenty czasami przed urodzinami, bo nie wytrzymuję, to znaczy, że to nie jest niespodzianka, tak?
Ale to są prezenty, a nie niespodzianki.
Przed urodzinami nie jest niespodzianka!
To są prezenty, a nie
Dyson!
Dyson!
niespodzianki. Niespodzianki to jest, wiesz, coś innego takiego.
Ale to, słuchajcie, przyszedł odkurzacz. Drugi, bo potrzebowaliśmy dwa, duży dom. Przyszedł odkurzacz. Jakimś cudem Justyna odebrała paczkę. Taką wielką. Ja schodzę na dół do kuchni, to był prezent na urodziny, a ona już ten karton ma na głowie.
Bo myślałam, że to dywan.
Tak, i otworzyła prezent. Nawet cieszyłaś się w ogóle?
Tak, cieszyłam się, że dostałam odkurzacz.
Będziesz szybciej sprzątać.
Jestem już przed 30.
Ej, przydał się, tak?
Teraz ja czasami ci pomagam odkurzać.
Chciałam tylko ci wyjaśnić, na czym polega niespodzianka. Na przykład jak ja ci zorganizowałam niespodziankę, że przyjechała cała ekipa do ciebie na urodziny. To jest niespodzianka, a nie prezenty.
No.
Prezenty to prezenty.
A prezent niespodzianka to nie jest niespodzianka?
Niespodzianki to nie. No nie, spodziewasz się raczej, jak masz urodziny, że dostaniesz prezent.
A właśnie to było przed urodzinami z 2 tygodnie. I co wtedy?
To sorry.
Co, idziemy już? Tak?
No idziecie, idziecie, bye.
Bye. A czy niespodzianką jest rano kawa?
Nie.
Nie wygrasz.
Dobra.
Kto szybciej ubrałby się w coś dziwnego, bo to jest teraz modne?
Proste.
Proste.
Krystian.
Ja zawsze lubię ubierać się dziwnie. No co?
Nawet jak go poznałam, to on się ubierał bardzo dziwnie i moja przyjaciółka do dzisiaj to wspomina, że Krystian nosił jakieś takie ciężkie buty, obcisłe spodnie, kurtkę taką, gdzie nikt się wtedy tak nie ubierał, tylko Krystian.
Fajnie jest. Bo ja byłem trendsetterem.
Tak.
Kto z was częściej gubi się na lotnisku?
<laughs> Jak Justyna jest na lotnisku, się pyta, kiedy ten pociąg przyjedzie.
Ja się już gubię, zanim ja wyjadę z domu, to ja już... Gdzie ja jestem? Bo ja tak strasznie się boję lotnisk. Dla mnie to jest jakieś dziwne uniwersum.
Trzeba ją za rączkę prowadzić.
A dlaczego ja nie jeżdżę pociągami? Bo ja doskonale wiem, że jakbym chociaż raz spróbowała sama pojechać pociągiem, wsiadłabym nie do tego pociągu na 100%.
A kto pytał? Dlatego następnym razem będziemy lecieli samolotem, kupimy ci takie szelki i smycz taką rozwijaną, 5-metrową.
Dzieciom się teraz takie smycze kupuje.
Tak, ostatnio widzieliśmy coś takiego.
Kto z was szybciej kliknąłby w podejrzany link?
O Boże, Bożenko.
O.
To jest tak...
Ona ma zakaz wchodzenia w maile inne niż od AliExpress.
Ale ja nigdy w nic nie kliknęłam w życiu, a on, ja tylko mu czytam wiadomość, ej, przyszła mi taka wiadomość, a on od razu, najchętniej to by mi zabrał telefon, uciekł z nim gdzieś w ogóle do innego kraju <laughs> i jeszcze zamknął mnie na klucz.
Tak. No bo nigdy jeszcze nie kliknęłaś w życiu, a jakbyś kliknęła, to by wtedy mogło się skończyć nasze życie. Wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Trzeba być ostrożnym. Nie klikajcie w nic dziwnego.
Ale potencjalnie to ty masz większe szanse na to, że klikniesz, bo ty częściej siedzisz na kompie, częściej grzebiesz w różnych stronach i tak dalej, więc ty.
Justyna, proszę cię. Myślisz, że ja zbiegnę na dół i krzyknę: wygrałem iPhone'a!
Dalej!
Tak?
Dalej!
Kto częściej pyta, z kim piszesz?
Justyna, ja piszę z...
A Krystian, a co ty tak interesuje?
O, a co cię to interesuje?
<laughs>
Ja mam 5 osób na Facebooku znajomych. Z kim piszesz?
Przeważnie z Krzysiem.
Ciekawe, no to teraz kto szybciej zrobiłby scenkę zazdrości?
Ciekawe.
Chociaż to Krystian zrobił scenkę zazdrości kiedyś.
Tak?
Tak. Tak było, ale szczegółów nie będziemy zdradzać.
Kto częściej ma wizję życia na emeryturze pod palmą?
Proste.
Nie, ja!
<laughs> O Boże, Bożenko.
Ty? Krystian, ty masz wizję życia na emeryturze pod palmą, ty masz wizję życia na emeryturze na jakimś polu rolnym, w którym uprawiasz buraki, cebulę, pietruszkę sadzisz, zajmujesz się zwierzątkami, a ja bardziej myślę o tym, żeby poleżeć pod palmą. <laughs>
A ja nie mam palmy w domu? I co teraz?
No tak, ale bardziej chodzi o jakieś takie chyba kraje egzotyczne i tak dalej.
Jest palma, tam jest druga. Ale słuchaj, ja przecież mogę sobie tam na przykład trzcinę cukrową uprawiać albo mango.
Kto częściej opowiada żarty, które nikogo nie śmieszą poza nim? Zgadzam się.
On jest w tym po prostu świetny.
Mistrzem.
Jakbyś oglądała Uniwersum Kapitana Bomby od dechy do dechy, później Egzorcysta od dechy do dechy, to są tam takie żarty, które trzeba zrozumieć, żeby śmieszyły, bo są tak absurdalnie głupie.
Ale to jest 10% z Kapitana Bomby, a reszta to są po prostu suchary, bo jest już boomerem.
Słuchajcie widzowie, żarty żartami, ale kiedyś przyjdzie taki czas, że sami się stajecie boomerami. Niestety, taka kolej rzeczy w życiu.
Jest nieuniknione.
Później zacznie was w życiu interesować coś innego niż komputer.
Koszenie trawy.
Na przykład i zaczniecie kosić trawę. Jak tu Justyna powiedziała, są dwa...
Są trzy etapy w życiu. Pierwszy, kosisz trawę samemu. Drugi, płacisz komuś, żeby za ciebie skosił trawę. Trzeci, kosisz trawę samemu.
Tak jest.
Wy zostawiacie łapkę w górę, a ja czytam ostatnie pytanie. Kto szybciej schowa się w łazience, żeby mieć chwilę spokoju? Na koniec taka niezgodność?
Obydwoje tak robimy!
Słuchajcie, zawsze jest tak. Ledwo co wejdę do toalety. Co robisz, halo? Czekaj, bo muszę wziąć ręcznik, suszarkę, czekaj, bo zostawiłam, nie wiem, klucz pod wanną.
Bo ty się zamykasz w łazience, a ja się nie zamykam, tylko zostawiam drzwi otwarte, żebyś sobie mógł wejść, jak będziesz czegoś potrzebował.
To jest już taki odruch. Wchodzisz, przekluczasz drzwi. No tyle, nie wiem, no tak po prostu mam, no.
No i zawsze jak Krystian wchodzi do łazienki, to ja akurat potrzebuję grzebienia, szczotki, suszarki, umyć zęby, nie wiem.
Ja w sumie nie siedzę w łazience, żeby się schować.
A ja przyznam się do tego, że ja mam tak, że jak jest dużo gości w domu, to i jestem przebodźcowana tak na maksa totalnie, bo wszyscy coś ode mnie chcą, to ja idę tak na chwilę posiedzieć w łazience.
Masz rację. Wygłupiłem się. A w tym roku było dużo gości.
No, dużo czasu spędziłam w łazience. Dziękujemy Wam za oglądanie tego odcinka do samego końca. Jeżeli jesteście z nami do samego końca, to napiszcie w komentarzu, zdaliście ten egzamin na piątkę z plusem.
Albo klucz pod wanną.
I 2 punkty. Wpadajcie na nasze TikToki, Instagramy, linki macie w opisie, a my spływamy.
No to bye bye.